Okej, fajna muzyka. Lasery z move'ów. O, zrobione w Unity, też ciekawe. Tak, mam przestrzeń dookoła siebie. Wprawdzie mikrofon przede mną stoi, ale mam nadzieję, że to jakoś nie będzie mi przeszkadzać w atakach. No dobrze, to w takim razie witam Was w kolejnych pierwszych wrażeniach raczej konsolowo. Z tej strony witam Was ja, Germanos. I dzisiaj zaproszę Was do wspólnego ogrywania pierwszych minut z Until You Fall. Tytuł, który jest tak naprawdę moim zadaniem domowym, jeśli chodzi o pracę, <laughs> ponieważ chcę zbadać, jak wygląda design kombatu w tej grze. Dużo dobrego słyszałem o tym tytule, też widziałem zwiastun, który prezentował się bardzo ciekawie. I jestem ciekaw, jak to będzie się ogrywało na PSVR z wykorzystaniem, tak jak tu widzicie, move'ów. No i co? No i zobaczymy. Dobra. Lecimy z tym. Jak to? Triggerem? Nie. Okay. Aha, winietkę można ustawić. Wy tego pewnie tam nie widzicie w ogóle na nagraniu. Ja wiem, że nagrania VR generalnie to w ogóle kiepskie są, bo ja muszę na przykład patrzeć tak w ziemię, żebyście wy mieli na wprost ekran. Będę się starał, żeby tak trochę patrzeć z byka na wszystko. Ale wiem, że ten materiał nie będzie też najlepszy. No ale zobaczymy.
Wake up, champion.
O, wow.
Our city lies in ruin. In its place, monsters and twisted spirits now thrive.
Fajnie.
I have restored you as best I can.
Nice.
Together, we can stop this madness.
Dobra.
Defend yourself!
Okej, i... O, nice. Dobra. Tak jak mówię, patrzę trochę tak... <laughs> To widziałem na zwiastunie, że trzeba tak broń przykładać do takich wyrysowanych na ekranie. A, okej, teraz jest tutorial. Blokowanie. Dobra, czyli tak. Dobra. Mhm.
Attack that creature!
Okej. Okay.
Now, end this!
Aha, tu są wzory. A, dobra.
<laughs> Well done. It's time to move.
Trójkąt, kółko.
There's no time to wait.
Aha, na podwójnym jest dash. A tam było jeszcze... Aha, można strajfować tymi. A tu? Aha, rozglądanie się. Dobra.
<laughs> Fajny efekt. Dobra, lecimy. Fajna muza w ogóle.
The Unraveled will show no mercy.
<laughs> Taki pół fantasy, pół science fiction klimat, taki trochę Reckoning mi się wydaje.
Choose your target and destroy it.
Tak, tu wybieram sobie tam 90 stopni, znaczy skręcam. O! Czyli jak zrobię dasha w nich, to chyba od razu mogę ich zaatakować.
<laughs> Eviscerated! Claim the power contained within the bloom.
Co to jest?
Advance, champion!
Aha, jakiś power up. Restore Health Crystals. A, bo tu mam HP na dole. Dobra, no tak. Niech będzie.
Keep moving.
No, teraz jest trochę lepiej ułożone. Fajne. Mhm. Co to? No, pauza. Okej. Okay.
Press on, champion.
No, schowałem broń przez przypadek. Czuję, że uderzam w ten mikrofon, sorki.
Crush them!
Ech.
Fantastic work!
Spoko. <laughs> Przez to, że są te sygnały na ekranie, jak się ruszać i tak dalej, to człowiek się czuje, jakby faktycznie coś potrafił robić <laughs> jako mistrz miecza. Co to jest?
Choose wisely.
Dash Impact. Aha, okej. Tutaj. Do upgrade'u broni to na razie nie. I maksymalne życie. Na razie mi dobrze idzie, więc ja może bym wziął sobie to. Super.
Follow through, champion. Strike them down.
Aha.
A, oberwałem.
Remember, wider swings.
Okej, okej. Ale ty nie masz mikrofonu między... Ach. Między tobą a kamerą. Dobra. <laughs> Fajne, naprawdę fun jest z tego wykonywania tych ataków. Coś mi tu HP zabrało, więc może wezmę sobie znowu. Dobra, niech jest. Pełne, pełne. Naprawdę fajna muzyka jest. No cóż.
Show these creatures what you can do.
Okej, to jest chyba tutorial dashu. Czyli, że... Dobra, jak to się teraz ma do walki z dwoma przeciwnikami? Oła! Wow. Aha, do tyłu też mogę daszować. Ła! Zniknął mi miecz. Ja to było spoko.
<laughs> Well done.
Bo daszować można do tyłu i do przodu. To są chyba te eterowe, tak? A nie, combo limit. A no, spoko.
Fight!
No, możliwe jest atakowanie dwóch naraz, jeśli się uda. O, a, okej, skończyły mi się dash.
Well done!
Faktycznie trzeba się czasem fest zamachnąć, żeby zadać mu jakiekolwiek obrażenia. To było? No dobra. No.
Good. Push forward.
Okej, chyba jakiś boss.
No, the creatures are this far afield.
A na boki nie można daszować.
It's too soon. We're not ready for this. Hold your own, champion.
Dobra, dawaj. Wow.
Hang on, I've got you.
Co się stało? Aha. To chyba była walka, którą generalnie miałem przegrać. No tak. Pojawił się tytuł. Jest fun, trzeba się namachać, trochę się człowiek męczy. Ale fajnie, tak jak powiedziałem, przez to, że pojawiają się te gesty na ekranie, to człowiek
Now you see why I have restored you.
nie macha tak bezmyślnie. Tak jakby jest trochę choreografii tej walki w tym wszystkim.
Rokar is no more. Should that creature continue unabated, its corruption will unravel reality. When you are ready, return to the surface and destroy that creature.
Aha, okej. Co my tu mamy? To wygląda na ludzika do testów. Można się pobawić. Mhm. Okej, czyli to jest taka kukiełka. Co tu? Modyfikatory. Okej.
Jedne zwiększają trudność, inne zmniejszają. Pewnie gdzieś tam dalej potem dojdą kolejne. Dobra. Coś tutaj jeszcze jest. Bo nie chciałbym już iść dalej. Wydaje mi się, że będę kończył ten materiał. To tyle wystarczy, jeśli chodzi na pierwsze wrażenia. A tu pewnie o jakieś inne materiały, te modyfikatory będą. Tu też. Nie wiem za bardzo, co to jest. Ale tak, ogólnie rzecz biorąc, muszę powiedzieć, że jest fajnie. Tak jak myślałem po zwiastunach, że sprawia całkiem dużo frajdy ten kombat. A ta choreografia wygląda jak całkiem coś fajnego. Zobaczymy, jak na dłuższą metę to się będzie sprawowało i o co tak naprawdę w grze chodzi, bo fabularnie to tutaj na razie się za dużo nie podziało. Wygląda to bardziej na jakiegoś roguelite'a i takim chyba też to będzie do końca, wydaje mi się, tytułem. Natomiast tak, no tyle z pierwszych wrażeń. Na resztę wrażeń zapraszam Was do bloga raczejkonsolowo, na którym pewnie powiem więcej nieco. A potem na sam blog już po recenzję pisemną raczejkonsolowo, którą po ograniu umieszczę. Dzięki za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że mimo tego, że jest to VR i te materiały zawsze wychodzą takie średnie, i tak to coś Wam dało. Choćby zaprezentowało, jak ten tytuł wygląda gdzieś tam na samym początku. No i tyle. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.